Dobry, dziś gramy, ja Gamerowy, dziś pokażę wam grę z czerwonymi kartami. Tak ją sobie nazwałem. No to teraz tak. Zobaczcie, mam czerwone karty. Teraz tak. Przyjrzyjcie się im uważnie. Zapamiętajcie ich numerki. Jest ich 5, widzicie? Teraz tak. Powiedzcie mi, ile było tam jakby czerwonych kart z czerwoną jakby tutaj liczbami. Jeżeli mówisz, że jedna, to mówisz prawdę, bo jest jedna. A powiedz mi, jaki kolor ma reszta kart? Jeżeli powiedziałeś, że czarna, to masz rację. Teraz będzie trochę trudniej. Powiedz mi proszę, środkowa karta, jaki ma numer? Jeżeli powiedziałeś, że 7, no to tak. Dobrze. Powiedzcie mi proszę teraz, co będzie, jak dodamy te dwie sumę tych dwóch kart. Jeśli powiedziałeś, że 9, no to masz rację. Teraz tak, do moich czerwonych kart dodaję jedną niebieską. Dajmy sobie może tutaj, o. Powiedzcie teraz tak. Pokażę wam teraz karty i powiedzcie, która z tych kart to jest ta nowa. Jeżeli powiedziałeś, że as, no to masz rację, bo to jest as. Teraz tak. Inna karta jest też w środku. Jakiego koloru jest inna karta? Jeżeli mówisz, że niebieska, no to masz rację. Czyli ile jest niebieskich kart? Jeżeli powiedziałeś, że jedna, to muszę cię zmartwić, ponieważ niebieskich kart jest 3. Jak to zrobiłem? Po prostu cały czas trzymałem jedną kartę do przodu. I tak ten, no, przekładałem i wam mówiłem. I jakby na tym polega cała sztuczka. Tu nie było żadnego cięcia ani nic, po prostu no. Też od tego to zależy, jak ja mówiłem. Więc wpadajcie dalej na mój kanał i udostępnijcie ten filmik znajomym. No, to nara!